Ahoj, to ja, Krzysztof Wysocki. Mylneryki, cyfrowy reprint. W tych dziwnych czasach globalnej pandemii mamy obowiązek wzajemnie wspierać się i dzielić tym, co pomoże nam razem przetrwać ten kataklizm. Wiele osób od dawna namawiało mnie do udostępnienia moich mylneryków w formie elektronicznej. Zatem proszę bardzo, i to za darmo. Tak, wszystkim obecnym i przyszłym członkom Klubu Biznesu Bez Stresu udostępniam dziś za darmo cyfrowy reprint zawartości książki Mylneryki, ilustrowany katalog błędów, skłonności i złudzeń poznawczych. Link do pliku P D F znajduje się we wpisie Klub B B S Mylneryki cyfrowy reprint. Tak, musisz zapisać się do Klubu Biznesu Bez Stresu, żeby pobrać lub wyświetlić ten plik, ale członkostwo w naszym klubie nic nie kosztuje. Co dostajesz? Plik P D F zawierający całe wnętrze książki, czyli dwieście czterdzieści stron, sto osiemdziesiąt trzy definicje pułapek poznawczych, sto dziewięćdziesiąt limeryków i sto dziewięćdziesiąt jeden ilustracji. Czego nie dostajesz? Efektownej, twardej oprawy i treści wydrukowanej na ekskluzywnym papierze, czyli tego, co przyczyniło się do wyróżnienia Mylneryków w ramach konkursu na książkę edytorsko doskonałą podczas dwudziestych trzecich Międzynarodowych Targów Książki w Krakowie. Pliku P D F nie położysz na biurku albo na stoliku w salonie, nie postawisz go też na półce, żeby odwiedzającym cię gościom szczęka opadła z zachwytu. Obecnie wersja papierowa jest nie do zdobycia, ale nie wykluczam jej ponownego udostępnienia po wakacjach. Tymczasem zapisz się do Klubu Biznesu Bez Stresu, pobierz cyfrowy reprint i sprawdź, czy jesienią lepiej będzie kupić papierowe mylneryki dla siebie, czy na gwiazdkowy prezent dla kogoś, kto ceni rzeczy gustowne i dające do myślenia.
Mylneryki kropka p l, mylneryki kropka p l.